Kochane dzieci, dzisiejsze kazanie zatytułowałem Dziwny Król. Powiedzieliśmy sobie na wstępie, że dziś obchodzimy uroczystość Chrystusa Króla. Jest to jednocześnie dzień, który kończy kalendarz. Tak, tak, nie pomyliłem się. Kończy kalendarz, tylko że liturgiczny. Nasz świecki kalendarz jeszcze będzie trwał do 31 grudnia, tak? Kalendarz liturgiczny kończy się tą niedzielą dzisiaj i następnymi dniami właśnie do soboty. Do soboty południa nawet. A w niedzielę za tydzień rozpoczynamy nowy kalendarz liturgiczny, nowy rok liturgiczny. Jest to pierwsza niedziela Adwentu. Powiedzieliśmy sobie, że dzisiaj mamy uroczystość Chrystusa Króla, ale w tytule określam Pana Jezusa jako Króla, jako dziwnego Króla. Dlaczego? Czy pamiętacie, jak w dzisiejszych czytaniach, zwłaszcza pierwszym i ostatnim Ewangelii, Chrystus mówi w przypowieści o sobie? Kiedy Pan Jezus mówi w przypowieści, to mówi o kimś, o jakimś panu, gospodarzu, pewnym człowieku, ale mamy się domyślać, że to o sobie mówi. Na tym polega przypowieść. Jak określa siebie w przypowieści dzisiejszej Ewangelii? Pamiętamy? Jak? Jako król, zgadza się, ale jest jeszcze inne porównanie, a zwłaszcza w pierwszym czytaniu. Popatrzcie, zacytuję jeszcze raz, przeczytam pierwsze czytanie. Tak mówi Pan Bóg, oto ja sam będę szukał moich owiec. Kto szuka owiec? Będę sprawował nad nimi pieczę, jak pasterz dokonuje przeglądu swojej trzody. Czyli Pan Bóg określa się, tak, Pan Jezus określa się jako pasterz, a w Ewangelii jako pasterz i król. Mam tutaj Pana Jezusa jako pasterza. Widzimy? Dlatego powiedziałem, że to jest dziwny król, ponieważ widzieliście kiedyś pasterza w koronie? No właśnie.
A teraz widzicie, pasterz Jezus Chrystus jest królem wszechświata. On nie siedzi tu między nami na jakimś tronie i nie rządzi nami. Pan Jezus jako król ma, uwaga, to jest ważne, ma swój tron w niebie, tam na nas oczekuje, ale za chwilę wam jeszcze pokażę, dlaczego ten król jest taki dziwny. Na początku w Ewangelii okazuje się, że mamy do czynienia, jesteśmy gdzie, jaka to jest sceneria i co się dzieje? To jest sąd. Tam Pan Bóg jest faktycznie królem wszechświata, na tronie w niebie i sądzi ludzi, wszystkich, którzy chcą wejść do Królestwa Niebieskiego, którym skończyło się już życie. I Pan Bóg rozdziela tych ludzi na dwie grupy. Zauważyliśmy na jakie? Na owce i koziołki. Owce stawia po, sięgam do waszej pamięci, po prawej stronie, a koziołki po lewej stronie. Mam tutaj takie przykładowe owieczki. Gdzie jest teraz wasza prawa strona? No nie wszyscy to <laughs> pokazują. Tak jest. Po waszej prawej stronie owieczki. Tak rozdzielił król pasterz. A koziołki po lewej stronie. Nie śmiejcie się proszę. Nie mam pluszowego koziołka. Dlatego koziołka zastąpiłem innym zwierzątkiem. Osiołkami <laughs> zastąpiłem, ale teologicznie z tego wyjdę w ten sposób. Koziołki mają różki. Może dlatego ten pasterz porównuje tych złych ludzi, niesprawiedliwych, którzy nie czynią dobra, do koziołków, ponieważ koziołki mają różki. A co czasami o was mówią na przykład rodzice, czy babcie, dziadkowie, jak jesteście niegrzeczni? Oj, ci różki wyrosły, tak? Mówią tak czasami? <laughs> No właśnie. Natomiast jak nie mam już koziołków z różkami, to mam osiołki. Dlaczego akurat osiołki? Bo osiołek jest jaki? Dzieci wiedzą z bajek. Jakie są osiołki? Uparte i leniwe, tak jest. Może bardziej uparte. Tak. I czasami te niegrzeczne dzieci są jak te osiołki, które nie chcą się nawrócić. Zgadza się? Dobrze, więc już mamy wyjaśnienie. A koziołki u nas, osiołki po swojej lewej stronie. Co powiedział do tych po prawej? Później oni są nazwani sprawiedliwymi. Powiedz głośno.
Świetnie, dziękuję. Tak już wystarczy, dziękuję, dobrze. Dziewczynka podpowiedziała, że do tych po prawej stronie, czyli sprawiedliwych, powiedział: pójdźcie do mojego królestwa, ponieważ, skrócę twoją wypowiedź, pomogliście, kiedy byłem chory, ubogi, nagi i tak dalej. Czyli można powiedzieć, że to są osoby, plusikiem czy minusem je oznaczymy? Plusem czy minusem? Plusem. To są osoby pozytywne. A do tych po lewej stronie powiedział: idźcie precz ode mnie. Zgadza się? To są straszne słowa. To są najstraszniejsze słowa, drogie dzieci, uwaga, znowu ważne, najstraszniejsze słowa, jakie człowiek może usłyszeć z ust Boga. Idź precz ode mnie. To są straszne słowa. Niestety ci po lewej stronie je usłyszeli. Oznaczymy je jakim znakiem matematycznym? Minusem. Pan Bóg nie wpuszcza do Królestwa Niebieskiego osób z minusem. I co o nich powiedział? Bo nie pomogliście mi. A ci zdziwieni, jak to? Kiedy, Panie, kiedy ja Cię widziałem głodnym? Kiedy spragnionym? No kiedy byłeś zmęczony albo, nie wiem, w podróży, ja Cię nie przyjąłem. Zdziwieni. I wtedy, znowu uwaga dzieci, bardzo ważne zdanie. To, co teraz powie Pan Bóg, ten król na sądzie, jest również bardzo dziwne. Dlatego określiłem tego króla, Chrystusa, króla, bardzo dziwnym królem. Ponieważ tutaj do tych sprawiedliwych powiedział, jak oni też byli zdziwieni, my Tobie usłużyliśmy, my Cię nie widzieliśmy nigdy w świecie, Ty jesteś w niebie. Ponieważ wszystko, cokolwiek uczyniliście jednemu z najmniejszych, mnieście uczynili. Wow, to jest bardzo ciekawe i trudne. Potrzebuję jednego ochotnika, który by tutaj podszedł. Tylko dwie zasady. W maseczce i z pozwoleniem rodziców. Chodź, jesteś najbliżej.
Jeszcze raz. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, mnieście uczynili. Co ten król teraz robi? Co on chce nam powiedzieć? Że jest w drugim człowieku. Ale każdym czy nie każdym? Każdym. Małym też? Popatrzcie, cokolwiek uczyniliście najmniejszemu. Które tutaj jest jakieś dziecko najmniejsze? Mamy tutaj jakieś najmniejsze dziecko? Kto jest najmłodszy? Chyba tutaj jest jakiś maluszek. Tu jest jeszcze drugi maluszek. Cokolwiek uczyniliście tym najmniejszym, mnieście uczynili. Zaraz, zaraz. To sobie teraz trzeba przypomnieć. Teraz sobie trzeba przypomnieć, czy czasem nic złego nie uczyniliśmy drugiej osobie. I jeszcze pamiętajmy, to są dwa zdania różne od siebie. Cokolwiek uczyniliście jednemu z najmniejszych, mnieście uczynili. Czyli co ja teraz mogę zrobić? Popatrzcie. Symbol Jezusa Chrystusa, zgadza się? Ichtis. Jak masz na imię? Maciek. Nałożyłem na Maćka znak, abyśmy pamiętali, że Pan Jezus z Maćkiem się utożsamia, jest w nim. Cokolwiek złego zrobimy Maćkowi, to złego zrobimy Panu Bogu. Cokolwiek dobrego zrobimy Maćkowi, to wszystko dobre robimy Panu Bogu. Zgadza się? To Pan Jezus chce nam powiedzieć w dzisiejszej Ewangelii. My Pana Boga sięgnąć nie możemy, żeby Mu... Czy Pan Bóg bywa głodny? Jeszcze ciekawsze pytanie do dzieci. Czy Pan Bóg lubi czekoladę? <laughs> Tak czy nie? Sam Pan Bóg jest duchem, więc nie. Ale w drugim człowieku tak. Podzielisz się z drugim, usłużysz Panu Bogu. Nie podzielisz się z drugim, kolegą, koleżanką albo rodzeństwem, to to samo pokazujesz właśnie Panu Bogu. To ci dzisiaj Chrystus Król chce pokazać. <clears throat> Nie. A tam Pan Jezus w drugim człowieku czeka, czy mu usłużysz. Jeszcze drugi ochotnik jest potrzebny. Kto będzie jeszcze? Choć byłaś pierwsza chyba.
Ponieważ dziewczynka stanęła po prawej stronie, ktokolwiek usłuży najmniejszym, wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Ktokolwiek nie usłuży, nie wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Jaki w takim razie wniosek? Może ja tutaj jeszcze zamienię zwierzaczki na coś nam bardziej bliskiego. I zrobię jeszcze coś. Abyśmy pamiętali o dzisiejszej Ewangelii. Każde z dzieci jest przyozdobione obecnością Pana Jezusa. Zgadza się? Ten obraz jest dla was na koniec, wszystkie kochane dzieci, abyście pamiętali, że w was również jest Pan Jezus. Nie chcę was uczyć niegrzecznych zachowań, ale macie pamiętać, że jest w was Pan Jezus. Jakby ktoś wam coś złego chciał powiedzieć albo nie tak się zachować, to możesz to przypomnieć. We mnie jest Pan Jezus, ale może bardziej pamiętaj, że w drugim jest, bo to jest dla ciebie informacja, a nie po to, żebyś ty się później tą informacją bronił, tak? <laughs> Zgadza się? Czyli nie bronimy się tą informacją, tylko zwracamy uwagę na nasze rodzeństwo i kolegów i koleżanki. Na koniec mam jeszcze jedną niespodziankę. Aby wszystkie obecne dzieci tutaj, które są w kościele, zapamiętały, na koniec mszy świętej będą mogły sobie wziąć tutaj z tego stolika taką hostyjkę i zawiesić. To nam pozwoli zapamiętać, że w każdym z nas króluje Pan Jezus. Amen. Dziękuję Wam za uwagę. Poproszę o hostię.